Już dwudziestego siódmego kwietnia zapraszamy Państwa bardzo ciepło i serdecznie na ciekawy warsztat. Na warsztat dotyczący redukcji stresu. Warsztat nosi tytuł Oswoić stres i na tym właśnie warsztacie będziecie Państwo mieli okazję poznać techniki, które w nieoczywisty sposób ograniczą negatywne skutki stresu. Warsztat będzie się składał z dwóch części, części muzycznej, części plastycznej. Na tej części kreatywnej, muzycznej będziecie Państwo mogli poznać ciekawe instrumenty świata, zagrać na nich i poznać także techniki relaksacji i warsztaty zakończą się koncertem relaksacyjnym, a część plastyczną poprowadzi Agnieszka Tomczuk, przedstawicielka zespołu Szósty Zmysł.
W części plastycznej będę chciała zaprosić uczestników do tego, aby poznali formy ekspresji, jak można w prosty sposób, biorąc kartkę papieru bądź białe czyste płótno i farby albo kredki, jak można rozładować swój stres, swoje napięcia w życiu codziennym. Jedną z technik, które będę chciała przekazać uczestnikom warsztatu, to acrylic pouring. To jest naprawdę bardzo fajna technika malarska, która jest właściwie taką formą zabawy, można <laughs> powiedzieć, dlatego że będziemy używać do tej techniki balonów, słomek. No, będzie na pewno dużo zabawy, więc to podniesie na pewno ten poziom radości, który świetnie rozładowywuje właśnie napięcia. Więc serdecznie zapraszam razem z Małgorzatą Liszką na ten niesamowity dzień, który będzie być może dla niektórych z Was takim może innym spojrzeniem na stres i na jego rozładowanie.